Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak w prosty sposób zamknąć swoje konto w mBanku przez internet. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A więc początkowo co musimy zrobić, jeśli chcemy w tym przypadku zamknąć lub po prostu zlikwidować nasze konto w mBanku bez wychodzenia w domu, czyli przez internet. Początkowo oczywiście musimy wejść na główną stronę mBanku, no i wybrać opcję zaloguj znajdującą się w prawym górnym rogu ekranu. Po jej wybraniu wpisujemy nasz identyfikator klienta oraz hasło. Gdy znajdziemy się już na stronie mBanku, musimy wejść w zakładkę Pomoc na górze ekranu, a następnie zjeżdżamy do zakładki Załatw swoje sprawy, no i lecimy na sam dół do zakładki Inna sprawa. Po wczytaniu strony musimy wybrać opcję Wyszukiwarka, no i wpisać w tym przypadku wypowiedzenie. No i mamy tam propozycję wypowiedzenia umowy w całości oraz części dotyczące rachunku osobistego i firmowego. Także korzystamy z tej opcji. Dodatkowo mamy komunikat, my klikamy dalej. W tym momencie musimy aktualnie wybrać rodzaj rachunku, który chcemy zlikwidować. Jeśli mamy dwa konta, w tym przypadku konto indywidualne oraz firmowe, no to wybieramy aktualnie rachunek w tym przypadku, który chcemy zlikwidować. Niech to będzie powiedzmy dla przykładu rachunek firmowy. W tym przypadku jeszcze musimy go zaznaczyć. Po zaznaczeniu wyskoczą nam jego subkonta, czyli powiedzmy jeśli mamy zwykłe konto i powiedzmy walutowe, no to musimy zaznaczyć wszystkie konta, które chcemy w tym przypadku usunąć. Poniżej również mamy aktualnie warunki wypowiedzenia i okres wypowiedzenia trwający 30 dni. Na koniec musimy tylko jeszcze wybrać powód zamknięcia naszego konta. No i mamy tutaj propozycję, czyli powiedzmy zamknięcie działalności gospodarczej, zawieszenie działalności gospodarczej, zmiana regulaminu opłaty za kartę debetową, zmiany opłat, bądź po prostu jeden z warunków, który w tym przypadku najbardziej zdecydował na tym, że zamykamy konto w mBanku. Gdy go wybierzemy, to klikamy oczywiście dalej. No i w taki oto sposób, jak widzicie, możemy zlikwidować lub zamknąć swoje konto w mBanku. Także jeśli film dla Ciebie przydatny i zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej 13 lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się 100 zł na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia!